Siemaneczko, z tej strony Kamil Sobiecki. Serdecznie Cię zapraszam na drugą część piętnastominutowego treningu, w którym nie będzie żadnych przerw. Jeśli zależy Ci na szybkim treningu, w którym spalisz jak najwięcej kalorii, to dobrze trafiłeś lub trafiłaś, bo to jest właśnie trening dla Ciebie. Bez zbędnego gadania rozpoczynamy trening. Powodzenia! Ok, zaczynamy za dziesięć sekund. Jeśli macie matę, to ją rozstawcie. Jeśli nie, wystarczy dywan dla komfortu ćwiczeń. I zaczynamy na samym początku od pajacyków. Lecimy przez trzydzieści sekund, żeby się trochę dogrzać. Ja jestem na razie zakapturzony, bo jest nieco zimno. Wy w domku macie cieplej, chyba że robicie te treningu na dworzu, no to wiecie, jak się czuję. Podejrzewam, że w połowie treningu i tak już zdejmę tą bluzę, ale póki co na razie będę ją miał na sobie. Ruchy obszerne, lecimy. Trochę, żebyśmy się rozgrzali. Lecimy skip, A, czyli kolana wysoko i pracujemy przez trzydzieści sekund. Dzisiaj będą przeważały burpeesy. Jak nie wiecie, co to jest, to padnij, powstań, różne modyfikacje. Trening jest krótki, ale jak wspominałem, intensywny. To już jest druga część. Będzie ich więcej. Skipce, czyli pięte o pośladki i pracujemy. Lecimy, lecimy. Ja już czuję, że się rozgrzewam. Bardzo dobrze. O to chodzi. Coraz zimniej. Niedługo przejdziemy już do domu. Tak jak nazywam te treningi, że do wykonania w domu, ja je robię na dworze, ale można je wykonać w domu. Lecimy. Padnij, powstań. Stopy wyrzucamy, biodra do maty. Wyprost. I pracujemy. I lecimy. Pracujemy cały czas. Jeszcze trzy sekundy. Zdążę jeszcze raz? Może zdążę, dobra. I lecimy. Przeskoki z nogi na nogę w ramach nagrody. I praca, praca. Lecimy, lecimy. Chwilka odpoczynku. Na złapanie tego oddechu. Tętno sto czterdzieści. Jest przyjemnie. Ok. Dorzucamy ręce. Skaczemy dalej. Robimy skakaneczkę.
Lecimy cały czas. Zauważcie, że nie ma żadnych przerw. Jest dużo ruchu. Czyli co? Kalorie się palą. Ciśniemy. Ok. Przechodzimy do biegu bokserskiego i pracujemy. Ciosy proste. Pięść wraca do brody i do pełnego wyprostu. I lecimy analogicznie. Nogi pracują w tym samym tempie, co nasze dłonie. Lecimy, lecimy. Ok, ruski pajacyk. Staramy się dłonią dotknąć naszych pięt przeciwległych. Lecimy cały czas. Pracujemy. Następnym ćwiczeniem będzie padnij, powstań, trzy pajacyki. Trzy, dwa, jeden. Z boku to wygląda tak. Raz, raz, dwa, trzy i z powrotem. Raz, trzy i praca. I lecimy. Biodra do ziemi. Stopy wyrzucamy do tyłu. Ok. Mamy rozluźnienie. Chwila odpoczynku dla nas. pięć minut treningu za nami. Jest przyjemnie. Ja już się dogrzewam. Może to jeszcze nie jest ten czas, <clears throat> żeby zdjąć bluzę, ale myślę, że niedługo może tak być. Ok. Przechodzimy do pajacyka, ale przodem. Z boku to wygląda w taki sposób. I pracujemy. Na pewno jak wykonacie ten trening, to będziecie czuć się psychicznie fenomenalnie. Może się trochę zmęczycie, może fizycznie nie będzie jakoś cudownie, ale głowa będzie czysta. I pamiętajcie, że kalorie nie tylko palą się, przeskakujemy do, na drugi skraj maty, nie tylko palą się podczas treningu, ale długo też po. Także to, że ten trening będzie trwał piętnaście minut, to nie znaczy, że przez piętnaście minut kalorie się palą. Pracujemy.
Ok, pajacyk do środka i na zewnątrz. I lecimy. Ja już się dogrzewam. Jest fajnie. Idziemy na skraj maty i robimy tak. Myk, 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 myk. Pompeczka i wracamy. Wyprost i lecimy jeszcze raz. Pompeczka i wracamy. Pompeczka. Wracamy. Ok, następnym ćwiczeniem jest padnij powstań z wyskokiem. Pracujemy. Pyk, wyskok. I lecimy. Później będzie rozluźnienie. Dacie radę. Ja wiem, że to męczy, ale nie poddawajcie się. Pamiętajcie, że wszystko jest w naszych głowach. Zostało tylko siedem sekund. Lecimy. trzy, dwa, jeden. Rozluźnienie. A ja się rozbieram, bo już jest ciepło. Chwilka odpoczynku. A za nami już osiem minut. Jest fajnie. Teraz już jest super. Teraz to można cisnąć. Dobra. Przechodzimy do pajacyka jeszcze raz. Lecimy. Cały czas jesteśmy w ruchu. Za chwilkę siądziemy. Będzie mniej ruchu. Podzieliłem ten trening na dwie części. Ok. Idziemy na nasze plecy, ręce, między nogi i takie robimy brzuszki. I pracujemy. I cały czas lecimy.
Jeszcze dziesięć sekund. Dacie radę. Lecimy, lecimy. Ok. Przewracamy się na brzuch. Ręce na krzyż i do góry. Odrywamy klatkę piersiową. Odrywamy cały czas. Za każdym razem. Lecimy, lecimy, lecimy. Ok, przechodzimy na, do pozycji plank i ręce na barki. I praca cały czas. Lecimy. Pracujemy. Brzuch ma być spięty cały czas podczas tego ćwiczenia. Pracujemy. Już końcówka, jeszcze pięć sekund. Będziemy przechodzili do przysiadu. Idziemy i lecimy z przysiadem. Brzuch napięty, biodra wy-, wypychamy w ostatniej fazie ruchu. Lecimy, piętnaście sekund. Idziemy na skraj maty. Przysiad i trochę ruchu. I znowu przysiad. Ciśniemy. Nie ma poddawania się. Lecimy. Jeszcze siedemnaście sekund. Będzie zmiana ćwiczenia. Zaraz będzie rozluźnienie. Obiecuję. Będzie chwila oddechu. Ok, jeszcze raz zdążę. I Mortal Kombat. Przeskakujemy. Niech te nogi nieco odpoczną. Choć przeskakując to jest kiepski odpoczynek, ale zawsze to jakiś tam odpoczynek. Pracujemy. Ok, przechodzimy trzy razy odstawno-dostawny w miejscu i przysiad. Raz, dwa, trzy i pracujemy. Lecimy, lecimy. Już końcóweczka została.
Ok, lecimy. Stajemy przed matą. Wykroki na jedną nogę. Cały czas jedna noga pracuje. Staramy się nie dotykać kolanem ziemi. Cały czas lecimy na jedną nogę przez te trzydzieści sekund. O, zostało jeszcze dziesięć. Nogi dostają. Ja wiem, ja też czuję, ale damy radę, ok? Przechodzimy na drugą stronę. To samo. Treningu już trzynaście minut za nami. Zaraz robimy ostatnią modyfikację. Padnij, powstań, moi kochani. I będziemy kończyli ten trening. Lecimy, lecimy. Ok, jak robiliśmy padnij, powstań z wyskokiem, to będziemy robić z przeskokiem na drugą stronę. Dwa. Przeskakujemy. Przeskakujemy. Dacie radę. Ja wiem, że jest ciężko, ale to już końcóweczka. Nie ma co się poddawać. Lecimy. Jazda, jazda. Jeszcze raz zrobimy. Lecimy, tak jest. Okej. Pajacyk. Stajemy, stajemy, ciśniemy dalej. To już jest przedostatnie ćwiczenie. Ostatnie będzie rozluźnienie i kończymy ten trening. Lecimy, moi mili. dziesięć sekund. No i przeskakujemy z nogi na nogę. Już pomyślcie, że jest po wszystkim. Już nie myślcie o tym, jak było ciężko. Jak jest ciężko jeszcze teraz. Bo ta, ten odpoczynek to jest taki, wspominałem to już, wątpliwy, ale nieważne. dziesięć sekund dzieli nas od końca do końca treningu. Ok, trzy, dwa, jeden. Koniec. Brawo, daliśmy razem radę. Mam nadzieję, że Wam się spodobał ten trening. Jeśli tak, łapka w górę, komentarz, subskrypcja, dzwoneczek i w opisie macie linki do moich social mediów, gdzie Was serdecznie zapraszam. Trzymajcie się, do następnego. Na razie.